Kolejny przykład na to, jak absurdalny jest nasz system prawny. Policjanci z Kazimierzy Wielkiej zatrzymali trzydziestopięcioletniego mężczyznę. Powód? Posiadał broń palną bez zezwolenia. Nie chodzi jednak o groźnego bandytę czy terrorystę. Zatrzymano człowieka, gdyż znaleziono u niego kompletnie zardzewiały rewolwer z czasów drugiej wojny światowej. Teraz grozi mu do ośmiu lat pozbawienia wolności. Kazimierscy policjanci otrzymali informację, że w jednej z pobliskich miejscowości trzydziestopięcioletni mężczyzna może posiadać broń palną bez wymaganego zezwolenia. Czytamy w serwisie świętokrzyska kropka policja kropka gov kropka pl. Tutaj warto pozdrowić sąsiadów, którzy z taką informacją od razu lecą na policję. Podczas przeszukania mieszkania policjanci ujawnili rewolwer pochodzący najprawdopodobniej z czasów drugiej wojny światowej. Z relacji mężczyzny wynika, że dwa tygodnie temu znalazł broń podczas wykonywania prac ziemnych, a artefakt chciał umieścić jako ciekawostkę w witrynie meblościanki. Sprawą odnalezionej broni ma zająć się biegły. Za nielegalne posiadanie czegoś, co zdaniem policji jest bronią, mężczyźnie grozi kara do ośmiu lat więzienia. Warto w tym miejscu przypomnieć, że urzędniczka Ministerstwa Sprawiedliwości Marzena Kruk, która zarobiła na reprywatyzacji trzydzieści osiem milionów złotych i której nazwisko wielokrotnie przewijało się w aferze reprywatyzacyjnej w Warszawie, została ukarana przez resort obniżeniem jej stopnia służbowego. Nie zapadła nawet decyzja o jej dyscyplinarnym zwolnieniu, nie mówiąc już o więzieniu. Widzimy tutaj absurdalność polskiego prawa. Pomijam już to, że jestem za tym, aby każdy wolny obywatel mógł posiadać legalnie broń palną we własnym domu do obrony własnego domu. W tym przypadku człowiek na własnej działce znajduje niedziałającą broń, zardzewiałą broń pochodzącą z drugiej wojny światowej i może za to odpowiadać karnie, może iść do więzienia na osiem lat. To jest chore.